Pewnego dnia mężczyzna o imieniu Alex zainteresował się stoicyzmem. Kiedy Alex był w kuchni i parzył kawę jak każdego ranka, zepsuł się ekspres i cała kawa wylała się na stół. Pierwszą reakcją Alexa zamiast złości i irytacji była pauza. Sprzątając kawę powiedział do siebie: to nie jest okazja do reagowania, ale test na reakcję. I dodał z humorem: może wszechświat próbuje mi powiedzieć, że powinienem medytować bezkofeinowo. Ta historia jest początkiem tego, jak możemy trenować nasze umysły, aby reagowały na wydarzenia w świadomy i wyważony sposób, zamiast reagować automatycznie. Sztuka pauzy i przejścia od reakcji do odpowiedzi. Pierwszym krokiem jest nauczenie się sztuki zatrzymywania się w obliczu każdej sytuacji lub prowokacji. Pauza jest krytycznym momentem do trenowania naszych umysłów. Daje nam czas na rozpoznanie naszych automatycznych reakcji i podjęcie świadomej odpowiedzi. Alex ćwiczył tę pauzę, gdy rozlała się kawa, co pozwoliło mu wybrać humor zamiast złości. Pauza tworzy lukę między wydarzeniami, a tę lukę można wypełnić mądrością, pomyślał Alex. Odruchowe, natychmiastowe reakcje są często emocjonalne, nieprzemyślane i czasami szkodliwe. Reagowanie jest procesem oceny sytuacji, rozważania alternatyw i wyboru najbardziej odpowiedniego działania. Zamiast reagować złością na rozlaną kawę, Alex był w stanie przejść od reakcji do odpowiedzi, wybierając humorystyczne podejście do sytuacji. Każda sytuacja daje nam swobodę wyboru sposobu reakcji, powiedział. Świadomość emocjonalna i kontrola oraz dokonywanie świadomych wyborów. Świadomość emocjonalna stanowi podstawę do reagowania, a nie reagowania. Będąc świadomym swojego stanu emocjonalnego i utrzymując go pod kontrolą, Alex nie pozwolił, by małe nieszczęścia, takie jak rozlana kawa, zrujnowały jego dzień. Świadomość naszych emocji i umiejętność radzenia sobie z nimi sprawia, że każda chwila ma większe znaczenie, powiedział Alex. Filozofia stoicka radzi nam dokonywać świadomych wyborów w każdej sytuacji, z jaką mamy do czynienia w życiu. Dokonując świadomego wyboru nawet w obliczu czegoś tak prostego jak rozlana kawa, Alex przekształcił ten mały test w okazję do nauki. Każde wydarzenie jest okazją do trenowania naszych umysłów i dokonywania bardziej świadomych wyborów, powiedział Alex. Rozwijanie cierpliwości i długoterminowej perspektywy jest ważną częścią treningu naszych umysłów, aby reagować, a nie reagować. Alex postanowił być cierpliwy w obliczu rozlanej kawy i rozważyć znaczenie tego małego incydentu w szerszej perspektywie. Cierpliwość pomaga nam mądrzej kierować naszymi umysłami, a długoterminowa perspektywa pozwala nam spojrzeć poza tymczasowe niedogodności, powiedział Alex.
Przygoda Alexa z kawą jest konkretnym przykładem tego, jak filozofia stoicka może być stosowana w codziennym życiu. Ta podróż oferuje praktykę trenowania naszych umysłów nie tylko do radzenia sobie z małymi nieszczęściami, ale także do stawiania czoła większym wyzwaniom życia. Utrzymanie własnego spokoju ducha. Trenując nasz umysł, by reagował, a nie odreagowywał, nie możemy zapominać o tym, jak ważne jest zachowanie własnego spokoju. Alex postanawia nie pozwolić, by jego małe nieszczęście zakłóciło jego wewnętrzny spokój. Mój wewnętrzny spokój jest stanem niezależnym od chaosu świata zewnętrznego. Utrzymanie tego spokoju zaczyna się od trenowania naszych umysłów we właściwy sposób. Przypomina sobie. Utrzymanie wewnętrznego spokoju jest podstawowym wymogiem dla naszego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Podróż Train Your Mind to Respond, Not React pokazuje, jak filozofia stoicka może być przewodnikiem w naszym codziennym życiu. Historia Alexa o rozlanej kawie jest pełna głębokich lekcji, które można wyciągnąć z prostego wydarzenia. Ponieważ życie stawia nas przed nieoczekiwanymi sytuacjami, trenowanie naszych umysłów, aby mądrze na nie reagować, powinno być stałą częścią naszego rozwoju osobistego i dobrego samopoczucia emocjonalnego. Proces ten odzwierciedla istotę stoicyzmu. Chociaż nie możemy kontrolować świata zewnętrznego, możemy zarządzać naszym własnym światem wewnętrznym i naszymi reakcjami. Trenując nasz umysł, by reagował, a nie odreagowywał, nie możemy zapominać o tym, jak ważne jest zachowanie własnego spokoju. Alex postanawia nie pozwolić, by jego małe nieszczęście zakłóciło jego wewnętrzny spokój. Mój wewnętrzny spokój jest stanem niezależnym od chaosu świata zewnętrznego. Utrzymanie tego spokoju zaczyna się od trenowania naszych umysłów we właściwy sposób. Przypomina sobie. Utrzymanie wewnętrznego spokoju jest podstawowym wymogiem dla naszego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Podróż Train Your Mind to Respond, Not React pokazuje, jak filozofia stoicka może być przewodnikiem w naszym codziennym życiu. Historia Alexa o rozlanej kawie jest pełna głębokich lekcji, które można wyciągnąć z prostego wydarzenia. Ponieważ życie stawia nas przed nieoczekiwanymi sytuacjami, trenowanie naszych umysłów, aby mądrze na nie reagować, powinno być stałą częścią naszego rozwoju osobistego i dobrego samopoczucia emocjonalnego. Proces ten odzwierciedla istotę stoicyzmu. Chociaż nie możemy kontrolować świata zewnętrznego, możemy zarządzać naszym własnym światem wewnętrznym i naszymi reakcjami. Elastyczne myślenie, pewność siebie i wewnętrzna siła.
Alex odkrył, że elastyczne myślenie jest jednym z kluczy do właściwego reagowania na sytuację, zamiast reagowania na nią. Elastyczne myślenie to zdolność do myślenia o więcej niż jednym rozwiązaniu problemu lub trudnej sytuacji.
Elastyczne myślenie to świadomość, że każda sytuacja, w której się znajduję, może mieć więcej niż jedną odpowiedź. To pomaga mi znaleźć bardziej kreatywne i konstruktywne rozwiązania, powiedział Alex. Elastyczne myślenie przełamuje sztywność umysłu i pozwala myśleć z szerszej perspektywy. Alex zdał sobie sprawę, że trening mentalny zwiększył jego pewność siebie i wewnętrzną siłę. Zamiast reagować na sytuację, świadome reagowanie wzmacnia zaufanie do własnej zdolności podejmowania decyzji. Trenując nasze umysły, możemy stać się liderami własnego życia, a nie niewolnikami naszych emocjonalnych reakcji. To daje mi ogromne poczucie wewnętrznej siły i wolności, powiedział Alex. Pewność siebie i wewnętrzna siła umożliwiają odporność w obliczu przeciwności losu i działanie zgodne z osobistymi wartościami. Alex odkrył, że ćwiczenie umysłu, kierując się filozofią stoicką, zwiększyło mądrość i wewnętrzny spokój w jego życiu. Reagowanie zamiast reagowania stworzyło spokój i jasność w chaosie życia. Daje mi to możliwość spojrzenia na każdą sytuację z szerszej perspektywy, a w rezultacie pomaga mi podejmować mądrzejsze decyzje, powiedział Alex. Mądrość i wewnętrzny spokój są kluczowymi celami stoicyzmu, umożliwiającymi przeżywanie życia w bardziej znaczący i satysfakcjonujący sposób. Bogate emocjonalnie chwile nie ograniczają się do wielkich osiągnięć lub znaczących wydarzeń. Małe codzienne zwycięstwa i zwykłe chwile również przyczyniają się do tego bogactwa. Alex zdał sobie sprawę, jak intymna rozmowa z przyjacielem lub spokojna kolacja z rodziną zwiększyły emocjonalne bogactwo w jego życiu. Te chwile dały mu emocjonalne spełnienie i głębokie poczucie więzi. Ćwiczenie dyscypliny umysłowej w codziennych czynnościach, codzienna rutyna zapewnia doskonałe możliwości rozwijania dyscypliny umysłowej i stosowania nauk stoickich w praktyce. Alex wzmocnił swoją dyscyplinę umysłową, medytując rano i ćwicząc świadome oddychanie przez cały dzień. Te rutyny pomogły mu pozostać bardziej skupionym i spokojnym przez cały dzień i pomogły mu zachować równowagę emocjonalną w obliczu trudnych sytuacji. Alex wyrobił sobie również nawyk dokonywania krótkiej samooceny na koniec każdego dnia. Ta praktyka pozwoliła mu ocenić, jak zareagował na wyzwania, przed którymi stanął w ciągu dnia i gdzie mógłby się poprawić. Poświęcenie czasu dla siebie i refleksja nad sobą pozwoliły Aleksowi lepiej poznać siebie i stać się bardziej odpornym emocjonalnie. Historia Aleksa ilustruje, w jaki sposób praktyczne zastosowania filozofii stoickiej można zintegrować z codziennym życiem i przyczynić się do rozwoju osobistego jednostki, wzbogacenia emocjonalnego i dyscypliny umysłowej. Praktyki te nie tylko umożliwiły Aleksowi skuteczniejsze radzenie sobie z wyzwaniami, ale także pozwoliły mu znaleźć więcej spełnienia i sensu w każdej chwili życia.
Alex nauczył się rozwijać odporność emocjonalną, akceptując nieuniknione wzloty i upadki życia. W obliczu wyzwań jego pierwszą reakcją nie była już panika czy złość, ale spokojna ocena sytuacji i zastanowienie się, w jaki sposób może osiągnąć najlepszy wynik. Dla Alexa opóźnienie lub nieoczekiwana przeszkoda w projekcie stały się okazją do nauczenia się elastyczności i dostosowania swoich planów do potrzeb. Odporność emocjonalna jest jak kotwica chroniąca przed życiowymi burzami. Utrzymuje cię w miejscu i pomaga iść naprzód, zwykł myśleć Alex. Kierując się stoicyzmem, Alex zdał sobie sprawę z wartości budowania głębokich i znaczących relacji z innymi. Inwestycja we własny rozwój emocjonalny pozwoliła mu podchodzić do innych z większą empatią i zrozumieniem. Czas spędzony z przyjaciółmi i rodziną stał się bogatszy i bardziej satysfakcjonujący niż kiedykolwiek wcześniej. Więzi, które nawiązujemy z innymi, tworzą tkankę naszego życia. Pielęgnowanie tych więzi sprawia, że nasze życie nabiera większego znaczenia. Podróż Aleksa ze stoicyzmem zakończyła się próbą odnalezienia wewnętrznego spokoju. Praktyki takie jak medytacja, prowadzenie dziennika i spędzanie czasu na łonie natury dały mu możliwość wsłuchania się w swój wewnętrzny głos i znalezienia spokojnego centrum w chaosie życia. Alex mówi: wewnętrzny spokój jest skarbem niezależnym od świata zewnętrznego. Kiedy go odnajdziesz, żadne czynniki zewnętrzne nie będą w stanie tobą wstrząsnąć. Alex zdał sobie sprawę, że jedną z najważniejszych lekcji stoicyzmu jest ciągła nauka i rozwój. Każde nowe doświadczenie, każda przeczytana książka, każda rozmowa dawały mu możliwość lepszego zrozumienia siebie i otaczającego go świata. Alex powiedział: nauka nigdy się nie kończy. Każdego dnia możemy uczynić siebie i otaczający nas świat nieco lepszymi. Pomyślał Alex. Stawianie czoła wyzwaniom i pokonywanie ich. Samodyscyplina jest kamieniem węgielnym filozofii stoickiej, a Alex dostrzegł wartość tej cechy w osiąganiu swoich osobistych i zawodowych celów. Codzienne nawyki, takie jak budzenie się wcześnie rano, zdrowe odżywianie, regularne ćwiczenia i efektywne wykorzystanie czasu sprawiły, że stał się bardziej skoncentrowany i produktywny. Alex mówi: samodyscyplina otwiera drzwi do wolności. Kiedy potrafimy zarządzać własnymi nawykami, możemy położyć podwaliny pod realizację naszych marzeń. Z pomocą filozofii stoickiej Alex nauczył się stawiać czoła i pokonywać nieuniknione wyzwania życiowe. Jego wiara w siebie i swoje umiejętności pozwoliła mu przekształcić trudne sytuacje w szanse. Na przykład, gdy projekt w pracy nie powiódł się, zamiast postrzegać to jako osobistą porażkę, pomyślał o tym, czego może się nauczyć, aby osiągnąć lepsze wyniki w przyszłości.
Każde wyzwanie zawiera ukrytą lekcję. Uczenie się tych lekcji nie tylko czyni nas silniejszymi, ale także mądrzejszymi. Odkrył. Alex zdał sobie sprawę, że kolejną ważną lekcją, jakiej nauczyła go filozofia stoicka, była odpowiedzialność społeczna. Oprócz własnego dobrego samopoczucia, zdał sobie sprawę, jak ważne jest przyczynianie się do otaczających go ludzi i społeczeństwa. Wolontariat, udział w działaniach na rzecz ochrony środowiska i pomoc w obszarach, w których społeczeństwo potrzebowało pomocy, nadały jego życiu wielki sens. Silny związek ze społeczeństwem przynosi głębokie poczucie spełnienia i celu w naszym życiu. Wyjście poza własne dobro i pomaganie innym jest jednym z największych źródeł szczęścia, uświadomił sobie. Podróż Aleksa ze stoicyzmem wykracza poza rozwój osobisty, pokazując, w jaki sposób my, jako jednostki, możemy być bardziej użyteczni i skuteczni w społeczeństwie. Ta podróż przypomina nam o naszej mocy, aby uczynić nasze życie bardziej znaczącym i satysfakcjonującym, a także pozytywnie zmienić otaczający nas świat. Kierując się filozofią stoicką, Alex nie tylko stał się lepszą jednostką, ale także pracował na rzecz lepszego społeczeństwa. Historia Aleksa pokazała nam, jak każdy z nas może stać się bardziej stanowczy w obliczu życiowych burz, jak możemy rozwijać naszą odporność emocjonalną i jak możemy kierować naszymi umysłami, aby mądrze reagować, a nie reagować. Pamiętajmy, że stoicyzm to nie tylko starożytna filozofia, ale także praktyczny przewodnik radzenia sobie z dzisiejszymi wyzwaniami. Podróż Aleksa pokazała nam, że cierpliwość, samodyscyplina i wkład w społeczeństwo mogą pozytywnie zmienić otaczający nas świat, a także nasz rozwój osobisty. Jeśli uważasz, że ten film był inspirujący i chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym, jak stoicyzm można zintegrować ze swoim życiem, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwonek powiadomienia. Nasze nowe filmy będą nadal prowadzić Cię do głębszego zanurzenia się w filozofii stoickiej, poprawy samopoczucia psychicznego i emocjonalnego oraz przeżywania życia w bardziej znaczący sposób. Dzięki historii Aleksa zobaczyliśmy, jak możemy bardziej świadomie i mądrze podchodzić do wyzwań, przed którymi wszyscy stoimy w codziennym życiu. Podejmij swoją wewnętrzną podróż, żyj bogatym emocjonalnie życiem i postrzegaj każdy dzień jako okazję do trenowania i rozwijania swojego umysłu. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i dołączenie do nas w tej podróży. Dbaj o siebie i pamiętaj, trening umysłu otwiera drzwi do mądrzejszego i spokojniejszego życia. Do zobaczenia w następnym filmie.